Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie 5 listopada 2022 roku i zanim zaczniemy naszą analizę, kilka garść informacji na początek. Pamiętajcie, że dzisiaj mamy na koniec naszą aktualizację portfela 100 razy 100. A kto obserwuje mnie na Twitterze, no to mógł już po części zobaczyć te wyniki, które zamieszczałem wczoraj, ale dzisiaj one bardzo się jeszcze zmieniły. Jest dużo większy profit niż tutaj z tego, co aktualnie widać. No i wczoraj też zamieściłem moją pozycję z Binga, z Longa na dźwigni razy 150, gdzie było ponad 660% zysku. No i wczoraj wychodziłem właśnie na Bingu z tej pozycji i wchodziłem w shorta. Co prawda ona jest troszkę na minus, ale pokażę Wam, w jakim fajnym miejscu za chwilę to się wydarzyło. No a dla tych, co nie mają konta na Bingu, no to przypominam, że pierwszy link w opisie prowadzi do rejestracji, gdzie macie fajne bonusy na start i dużo fajnych opcji, a jeżeli nie wiecie co i jak na giełdzie, no to jest na moim kanale filmik poświęcony tylko i wyłącznie tej giełdzie. Wszystko jest opisane krok po kroku. No i wracamy do Bitcoina i jak widzicie, mamy tutaj już kolejną świeczkę zieloną i już zaczyna się delikatnie robić zjazd w dół. Ja bym bardzo chciał zobaczyć 19 z przodu. Narzućmy sobie nasze wskaźniki, narzućmy od razu interwał godzinowy. No jak widzieliście moją pozycję, ja startowałem z longa tutaj w tym miejscu.
i wychodziłem tutaj w tym miejscu. Dlatego tutaj później wbiłem się w shorta i bardzo fajnie to zareagowało. Co prawda jeszcze jestem troszkę na minus, bo się spóźniłem, no ale ja cały czas czekam na ten dużo mocniejszy zjazd i tutaj ta czerwona linia jest dosyć ważna, jeżeli ją przebijemy, no to później już polecimy bardzo mocno w dół, na to właśnie liczę, więc ten mój short, który jest tutaj odpalony, no to ja go będę trzymał na pewno gdzieś do poniedziałku, chociaż jeżeli wykręci fajny wynik już w niedzielę, no to wtedy będę wychodził z tego shorta. Będę realizował zyski. Ja teraz zaczynam korzystać z takich bardzo fajnych wskaźników. O tych wskaźnikach będzie więcej w przyszłym tygodniu, które już mi pokazywały właśnie, ile na przykład było likwidacji, więc tutaj też trzeba mieć to na uwadze, że po prostu część tych większych inwestorów będzie chciało polikwidować te wszystkie longi, które są cały czas jeszcze odpalone z tych dolnych stref. No i tutaj cały czas teraz trzeba będzie czekać, co się wydarzy. Tu może być jeszcze delikatny opór w okolicy 21 200, no ale liczę bezproblemowo tutaj do dojechania chociażby na początek do tej strefy między białą a żółtą linię. Jeżeli się pomylę, to trudno, na pewno Was na Twitterze o tym wszystkim poinformuję. Lećmy dalej, żeby nie przedłużać. Ethereum, jak widzicie, tutaj zrobił się prawie taki potrójny szczyt, który też może właśnie powodować spadki i on pewnie poleci dalej też za Bitcoinem. Tutaj fajna opcja było też wyjścia na 1660, jak już ostatnio mówiłem. No i widzicie, tutaj praktycznie zrównało się z tym szczytem z 29 października. No i zaczynają się spadki. Jeżeli nam tutaj cena nie zareaguje na 1622, no to polecimy dużo, dużo niżej. Możliwe bardzo, że do okolic też 1512, gdzie tutaj mieliśmy aktualny ostatni dołek. Teraz lecimy sobie zobaczyć kryptowaluty. Pierwszą z nich będzie Tezos, który aktualnie 1000 dolar i 40 niecałe 4 centy. No i on tutaj też doleciał praktycznie do tych szczytów, które mieliśmy pod koniec października. Tutaj cały czas zatrzymywał się w tych miejscach. No i teraz dostaje te właśnie spadki w dół. No raczej będą to spadki nawet do okolic dolara i 29 centów. Więc tutaj taki możemy nawet zaliczyć fajny zjazd. Oczywiście może być po drodze jeszcze jakaś korekta delikatna tutaj w okolicy tej zielonej strefy, no ale docelowo chciałbym zobaczyć Tezosa na 1,29. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Chiliz dzisiaj, które fajnie idzie do góry. No i co ciekawe, zobaczmy sobie na interwale dziennym. Tutaj pomału wybija nam się taki potrójny szczyt. Można by nawet przez niektórych powiedzieć, że to taka formacja głowy z ramionami. No i teraz, jeżeli by faktycznie Bitcoin poleciał w dół, no to możemy dostać te spadki. Jednak tutaj dwie rzeczy. Pierwsza to jest ta czerwona linia, która teraz będzie nam to ewentualnie hamowała te spadki. No i kolejnym takim zatrzymaniem to jest ta druga linia zielona, która również będzie tutaj powstrzymywała cenę przed dalszymi spadkami. Więc tutaj trzeba mieć to cały czas na uwadze. No ja wątpię, żebyśmy przebili tutaj ten szczyt w okolicach 28 centów. No raczej polecimy teraz troszkę w dół. Teraz zobaczmy sobie Near Protocol, które może zobaczmy sobie na godzinowym, które doleciało tutaj, przebiło nam ten opór na 3 dolary 8 centów. No i doleciało nam prawie do tego oporu na 3 dolary 42 centy. No i zgodnie teraz z ruchem Bitcoina, jak Bitcoin leci, no to NEAR również leci w dół. No i niestety tutaj docelowo możemy wybić jeszcze głębsze dołki, jeżeli faktycznie Bitcoin poleci z moim założeniem dużo, dużo głębiej. Dlatego tutaj trzeba to obserwować, bo możemy mieć jeszcze lepszą opcję zakupu NEARa po jeszcze lepszej cenie. Teraz mój ulubiony PancakeSwap, do którego dawno nie zaglądałem, a on już tutaj nam wybił 5 dolarów. No i co ciekawe, nawet po tych tutaj spadkach, gdzie zjechał pod tą niebieską linię, po której cały czas tutaj się poruszał, no to teraz nam fajnie przebił znowu nad tą linię. I teraz bardzo ważne, czy się od niej odbije i wybije ten szczyt tutaj z 29 września, czy też poleci w dół. Ja bym bardzo chciał, żeby się odbił od tej niebieskiej linii, no i poleciał już tutaj powyżej tej strefy, powyżej 5 dolarów i 10 centów. Lećmy dalej. Zobaczmy sobie teraz Algo, które aktualnie 40,5 centa. No i Algo doleciało tutaj właśnie do tego oporu na 42 centy. No i zaczyna się reakcja w dół i zaczynamy lecieć w dół. Tutaj co prawda jest ta strefa, która może nam ewentualnie wyhamować te spadki i dać ewentualne odbicie, które da przebicie tego oporu, no ale bardziej bym się nastawiał na zjazd jeszcze niżej. Teraz zobaczmy sobie ApeCoina, który aktualnie 4,79 dolary. No i on odbił się od 4,23, później przebił 4,63. No i teraz akurat, patrzcie, tutaj akurat doleciał do tej strefy zielonej, zaliczył ją i leci teraz w dół, więc prawdopodobnie będzie próbował przetestować tutaj te 4,63, te wsparcie właśnie na tym poziomie. Lećmy dalej. Zobaczmy sobie CRV. Dawno do CRV nie zaglądaliśmy, a tutaj cena równo dolar. No i po tych wzrostach i przebiciu w końcu tego oporu na 99 centów, no niestety, ale cena nam zaczyna zawracać, jednak ma jeszcze możliwość przetestowania tego poziomu i odbicia się do góry. Zobaczymy, czy ta strefa będzie miała na tyle siły, żeby się odbić i ewentualnie dać jakiś większy napęd, większe paliwo do kolejnych wzrostów. No i na koniec dzisiaj przy sobocie coin DAO, który tutaj odbił się od wsparcia na $1,23, no i poleciał sobie aż do okolic dolara 34 centów. No i teraz chwilowo się zatrzymał. Nie jest na razie to taka zła sytuacja, ponieważ większość leci w dół. No a on tutaj zrobił sobie taką konsolidację i utrzymuje się właśnie na tym poziomie między $1.30 a $1.33, więc tutaj chwilowa konsolidacja właśnie na tym coinie. Teraz lećmy sobie zobaczyć nasz portfel 100 razy 100, jak tam sytuacja aktualnie wygląda.
Już jesteśmy na portfelu, trochę inne intro mi się odpaliło, ale to nic nie szkodzi. Jak widzicie, aktualnie aż stan portfela to jest 628 dolarów 75 centów i jesteśmy na plusie aż 53 dolary i 69 centów. Jak sobie przypomnicie z Twittera, to wczoraj to było tylko 30, niecałe 7 dolarów, a dzisiaj, jak widzicie, już niecałe 54 dolary, więc bardzo fajnie to idzie do góry. Jak sobie zobaczycie, REF cały czas na plusie, największym, prawie 60% zysku, a teraz minusy. Minus wykręcił na razie Sand, minus 17%, CRO minus 0,66% i Hedera minus 15,65%. No i dzisiaj uśredniliśmy cenę dwóch coinów. Pierwsze to był Sand. Już Wam pokazuję. Sand aktualnie też ma jeszcze bardzo dobrą cenę, dlatego dzisiaj dokupiliśmy 13,44 sztuki za 12,5 dolara. I oprócz Sand dokupiliśmy jeszcze Kronosa. Kronos też akurat dużo jeszcze nie odbił i dokupiliśmy 105,4 sztuki też za 12,5 dolara. Więc jak na razie fajnie uśredniona cena na obydwu coinach. No i porównując na 10 coinów, które mamy, 3 coiny wykazują nam stratę. Co prawda Kronos to jest niecały procent tylko straty, no a pozostałe 7 zrobiły naprawdę przyzwoity wynik, jak na przykład PancakeSwap niecałe 45% zysku, Dodo 29%, Ref, o którym już wspominałem, no a pozostałe jak Ergo, czy NGCoin, czy Axie, czy Avalanche też wykręciły na plus. Co prawda jednocyfrowe wyniki, ale to zawsze jest plus i trzeba na to mieć zawsze uwagę. Jak widzicie, fajnie na razie to wygląda, a pamiętajcie, że jeszcze jesteśmy na początku tej przygody z tym naszym portfelem. A ja już Wam przypominam, że już od poniedziałku Specjalnie dla moich widzów załatwiłem bardzo fajne wskaźniki, więc będzie warto poczekać. Więcej informacji w przyszłym tygodniu. No i na pewno Wam się to spodoba. I jeżeli planujecie granie, czy nawet zakupy na spot, czy nawet listingi, no to tutaj będziecie mieli pole do popisu i na pewno szybko Wam się to zwróci. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia jutro. Hej.